Witam was, drodzy widzowie. No jesteśmy u kolejnego kolegi, u kolegi Piotra, którego serdecznie witam. Cześć Piotrek.
Witam, Daszbur.
E, przedstaw się może, Piotrek.
Piotr Komorowski, jestem myśliwym w kole łowieckim Gawra, Rudnik nad Sanem. Jesteśmy u mnie właśnie na gospodarce. Jestem hodowcą gończych polskich, no i miłośnikiem koni, jak widać.
E, bo tutaj mamy koło nas e, Gaję, tak?
Gaja.
Gaja była pokryta, z tego co wiem, e, brylantem.
Tak, brylantem. Doczekaliśmy się dziesięciu szczeniaków, siedem dziewczyn, trzech chłopaków. Wszystko już zajęte.
E, szczeniaki poszły do myśliwych, czy...
Tak, tylko sprzedajemy tylko myśliwym. Sprawdzamy to, żeby to trafiły, żeby trafiły w ręce myśliwskie i cztery jadą za granicę, sześć zostaje w Polsce.
No to fajnie, fajnie się udało. Widzę, że druga pasja twoja tak samo konie.
Tak, tak, konie, skoki, to znaczy już mi zdrowie nie pozwala, ale teraz już tak z zamiłowania tylko trzymamy, żeby cieszyć oko.
Aha. No fajnie, bo wspominałeś tak samo tutaj coś wcześniej, że jesteśmy na terenie O H Z-u, tak?
Tak, tutaj to wszystko to jest O H Z Rudnik nad Sanem. Tutaj mamy dwieście metrów w prawą stronę mamy San, za Sanem jest Ulanów i za Ulanowem już jest moje koło Gawra Rudnik nad Sanem.
Sobie przyjdę. Mhm.
Polowałem dwadzieścia dwa lata jeszcze w Wejherowie, to jest koło łowieckie Jeleń w Wejherowie. No już od grudnia zrezygnowałem po prostu, żeby nie blokować miejsca, jest dużo chętnych, niech, niech ktoś próbuje. Ja mam siedemset kilometrów, już nie będę tam jeździł na polowania, także miło to wspominam, ale zostaję tutaj.
No, no, no. No, Dokładnie, no nie kawałek drogi, powiem ci, że siedemset kilometrów, żeby teraz, wiesz, płacić składki i dojechać, no ale niektórzy to po prostu...
Jest, jest kawałek. Ale bywało, że jeździliśmy z Gają tam właśnie podkładać. Zapraszał mnie kolega, jechałem do swojego macierzystego koła z Gają, siedemset kilometrów i wracaliśmy. Także udawało się.
A powiedz mi teraz, bo tak jak wiem, jak ja tak samo, no że weryfikowałeś to, jeżeli chodzi o tego reproduktora, wybierałeś, przebierałeś te kartki, pewnie stół zastawiony w rodowodami i tak dalej.
Tak.
No i dlaczego brylant?
Już, już było tak, już, już było tak, że żona powiedziała, że albo ty wybierzesz, albo ja cię wybiorę, bo to już dni się zbliżały, lekarz mówi, że to już, już, ja cały czas miałem kandydatury, nie byłem pewny, ale no tak jakoś los skrzyżował mnie z, z Łukaszem, z Władcy Kniei. Na, podkładaliśmy w Sieniawie psy.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy serdecznie, Łukasz.
Pozdrawiamy. <laughs> Podkładaliśmy psy, akurat spotkaliśmy się na jednym polowaniu, on ze swoimi psami, ja też byłem i, i tak z nim porozmawiałem. Olbrzymia wiedza, jeśli chodzi o podkładanie, taką użytkowość gończych i zadzwoniłem do niego, poprosiłem o radę. Wytypował trzy psy, ja obejrzałem, posprawdzałem w metrykach te psy i jakoś brylant mi przypadł do, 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 bardzo do gustu. Skontaktował nas Łukasz, pojechałem do Rafała, bardzo sympatyczny człowiek. No i się udało.
No to fajnie, fajnie i fajne, że wszystkie szczeniaki są zdrowe, bo rozumiem, że cały miot się dochował.
Tak, tak. W tym roku trzy, znaczy trzy, mówię, w tym roku dziesięć się urodziło, dziesięć się wychowało, zaraz zobaczymy. Piękne, dorodne, tłuściutkie, okrąglutkie.
A jeżeli chodzi tutaj o teren z dzikiem, powiedz mi, jak Piotrek tutaj u was, jeżeli chodzi o koło, ile pozyskujecie w ogóle? Bo tak powiem ci, co jestem u koło znajomych, to się pytam, bo chcę mieć rozeznanie, bo wiadomo, że jeden teren jest mocniejszy, drugi słabszy.
U nas, u nas, u nas dopiero, u nas w kole dopiero dzik się odbudowuje, to jest no, około dwudziestu do trzydziestu dzików strzelamy. Tutaj na Chozecie wiem, że w tej chwili jest dużo, tutaj z psami chodzę, bo ja tutaj je szkolę, tutaj po tych wiklinach, no to, no to czasami dwa razy w tygodniu Gaja gdzieś tam już jakiegoś dzika dopadnie, że tak powiem, i, i głosi go ładnie, a tutaj jest sporo dzika, ale tam już za Sanem już jest kiepsko. Dopiero się odbudowuje.
Ale to po tym A S F-ie tak się przetrzebił, nie?
Tak, po tym A S F-ie, po tym A S F-ie. Tutaj były takie czasy, że yy, Wojska Obrony Terytorialnej z przyczepami jeździły tutaj wzdłuż Sanu, po tych trzcinach zbierały yy, martwe dziki, jak był A S F. Teraz to się odbudowuje, tu jest więcej, bo to jest większy taki obszar, tutaj jest więcej rolnictwa.
No.
My mamy tam takie bardziej lasy i, no i ugory, no to jest tego dzika trochę mniej. No tutaj mają tą bazę żerową bardzo dużą, także trzymają się tego.
No i właśnie, no troszeczkę się minąłem z terminem, bo kurczę, no nie mamy tutaj żadnych, żadny, żadnego jagnięcia, bo wiem, że tak samo chowasz, że pieczesz tak samo w całości, że masz piec.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Także <laughs> mam nadzieję, że kiedyś pokażesz, jak się to robi.
Na pewno, to, to nie muszę cię zapraszać, no masz ochotę, wpadaj kiedy chcesz. No akurat za tydzień będą jagnięta, już zamówione są i no, no jagnięta u mnie są od, od, od kwietnia tak do października, do listopada i, i później Czek-, czekają w lodówce na, na odpowiedni moment.
Na pewno skorzystam, bo jestem sam ciekaw, powiem ci szczerze, jak smakuje takie mięso właśnie typo, typowo jagnięcie.
Pyszne, pyszne mięso.
No gdzieś tam się jadło tą baraninę, ale to chyba nie było akurat młode, tak mi się wydaje. Przynajmniej może nie jestem znachorem, ale no bym chciał spróbować po prostu tutaj z pewnej ręki.
Zapraszam, będę, będę robił, zadzwonię, na pewno przyjedziesz.
Dobrze, moi drodzy, więc co? Yy, idziemy my to pod altanę, pokażemy wam za chwilę szczeniaki, później będę chciał, żeby Piotr tak samo pokazał tutaj osiągnięcia, bo wiem, że suka ma fajne osiągnięcia, tak samo, że to jest typowo pies pracujący. E, dosyć tego, że jest w rękach myśliwego, to yy, tak samo czynnie poluje, szuka postrzałków, pracuje w miocie, a prócz tego e, bierze udział w, tak samo w konkursach. Także za chwilę się widzimy, wracamy do was.
Dobrze. Dobrze, Gaja. Dobrze. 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 Bierz go, bierz go. Bierz go. Bierz go. Bierz go. Dobrze. Dobry pies. Dobry pies. Dobry. Dobrze. Dobry pies. Dobry. Dobry. Bierz go. Bierz go. Bierz go. Dobry pies. Szukaj. Szukaj dzika. Szukaj. Szukaj. Dzik, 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 dzik. Szukaj. Szukaj. Gaja. Zaczekaj. Gaja. Siad. Siad. Szukaj dzika. Szukaj.
Dobry pies. Dobry pies. Dobry. Dobry pies. Dawaj dzika. Dawaj dzika. Dawaj. Dawaj dzika. Dobry pies. Dobry, szukaj, gdzie jest dzik. Ruszaj, ruszaj. Dobry. Dobry. Dobry pies.
No tak się zdarzyło, że trafiliśmy akurat na godzinę popołudniową i Piotrek będzie tutaj karmił. Zobaczymy, jak psiaki będą walczyć o to jedzenie. Tak, Piotr? Bo mówisz, że bo jest tutaj.
No to, to tak, tak. Będzie, będzie akcja, ale jak już jesteś, to cię wykorzystam, przytrzymasz mi chwilę, bo nieodzowny do tego jest gwizdek.
Dobra, dobra.
Muszę, wiesz, ona, one reagują fajnie.
No. Żeby ci się nie wylało.
Mhm.
Uważaj, bo tam ci się leje.
No jest chwila, moment, już nie będzie. Potem jest lizanie mordek.
Dobrze, Piotrek, bo jeszcze żeśmy tak naprawdę na wstępie nie powiedzieli nazwy hodowli.
To jest hodowla gończych polskich, yy, użytkowych, zaznaczam, yy, która się nazywa Nadsańska Ostoja.
Eee, powiedz trochę tutaj o pracy przy tych e, szczeniakach, bo z tego co mówiłeś, że wstajesz o piątej rano.
Pierwsze karmienie jest o piątej rano, yy, ostatnie dwudziesta pierwsza. Siedem razy dziennie karmimy na przemian, raz mięsem mielonym, gotowanym z warzywami, takie rosoły.
Mhm.
Bardziej wszystko na, na mokro, a między dajemy mleko kozie z twarogiem albo z ryżem, to, to, to mieszamy po prostu.
Mhm.
Także pieski ma, muszą być cały czas najedzone.
No i powiem Ci, że widać, że takie żywe psy. Naprawdę, kurde, charakterne, nie?
Są, są żywe i to dużo, dużo tych genów mają po tatusiu raczej, bo są takie, o, tak jak na przykład ten czarny, typowy domi-, dominujący pies. To, to będzie naprawdę w miot idealny pies. Jest jeszcze czerwona, którą ja sobie zostawiam, bo nie powiedziałem, zostawiam sobie suczkę do dalszej hodowli i tak, tak, tak.
No, po to robiłeś miod tak naprawdę. <laughs>
I no myślę, że, że będą zadowoleni. Praktycznie jestem pewny, że wszyscy nabywcy będą zadowoleni, bo dwóch potrzebowało pieski takie do szukania postrzałków. To są akurat takie spokojniejsze, ale bardzo ciekawe. A reszta to są takie ostre, widać, takie mają za, taki swój pazur mają, także widać ładnie.
Dobrze, słuchajcie, no pokazaliśmy wam psy, my idziemy na herbatę, nie tym, tym razem nie kawę niestety, bo już jest godzina popołudniowa, <laughs> zjemy jakieś ciasto, Piotr coś przygotował z małżonką, także yy, posiedzimy, pogadamy, pokażę wam za chwilę tutaj dyplomy Gai, yy, coś opowiemy tak samo o, o suce twojej, yy, w jakich konkursach brała udział i tak dalej, yy, coś wam tak samo przedstawię oczywiście na filmie yy, i widzimy się za chwilę.
Wszystkie są przy dziku.
Pasowałoby strzelić krótką. Tam uważaj, Łukasz, tylko.
Uwaga na psy.
No.
To drogi interes.
Nie, to musi, musi pewnie to robić. Bo ja spodziewam się, że dzik jest strzelany.
O.
Na lewo. O, tutaj.
A tam, chuja tam.
Jest, tutaj, jest.
O.
Leży.
Brawo!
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 Gratulacje!
Jesteśmy już przy stole z Piotrem, pijemy sobie herbatę. Piotrek, opowiedz może teraz tutaj o poszczególnych tych dyplomach, które suka dostała. Co jest dla Ciebie najbardziej cenne? Ja przewiduję co, ale <laughs> powiedz Ty.
To znaczy, no wiesz, wszystko y, musi się odbywać w odpowiednim porządku, czyli żeby uzyskać y, zaświadczenie suki hodowlanej, musisz y, mieć minimum trzy wystawy, w tym międzynarodowe, w których suka dostanie ocenę doskonałą. No nam się to udało, dostaliśmy. Bardzo to cenię, ale ja zawsze przykładałem wagę do jednak do tej użytkowości i Gaja nazywa się właściwie Blanka, ale my ją nazwaliśmy Gaja. Miała osiem miesięcy, jak pojechaliśmy na pierwsze warsztaty dla psów pracujących w miotach, które organizował Polski Związek Łowiecki Oddział Rzeszów. Poprowadził to kolega Grzegorz Bury, którego serdecznie pozdrawiam. I tam właśnie, no to pojechałem właściwie z ciekawości, a tam dowiedziałem się, jak Grzegorz obejrzał tego psa, mówi: Piotrek, masz diament, tylko go szlifuj. Mówi, rzadko się taki pies zdarza, mówi, popracuj nad nim i będziesz naprawdę zadowolony. I nomen omen, rok później zapisałem się przez y, y, Polski Związek Łowiecki na konkurs y, dzikarzy w warunkach naturalnych. No i pojechaliśmy tam, było dwanaście gończych y, w naszej klasie i Gaja zdobyła właśnie to, co cenię najbardziej z tej użytkowości, dyplom pierwszego stopnia w warunkach naturalnych, gdzie znalazła tego dzika, przytrzymała tego dzika, sędzia poszedł, opunktował go, to trwało kilka minut. Naprawdę trzymała go w takich trzcinach i bardzo byli zadowoleni z tego i sędziowie, i nawet reszta tych podkładaczy mówiła, że fajnie pracuje. No i wtedy zacząłem właśnie tak naciskać na to i zacząłem jeździć z nią jeszcze na, na inne konkursy, no ale głównie na podkładanie i, i patrzyłem, jak się rozwija. No rozwijała się fenomenalnie. No co można powiedzieć, z polowania na polowanie czegoś się uczyła. Dostała kilka razy nauczkę od dzika. Yy, miała tam nawet taką małą ranę, ale to, to wszystko wyszło jej tylko na dobre. Fajnie jest tak po polowaniu usłyszeć od kogoś, ale fajne, fajnego masz tego psa. Kiedy będziesz miał szczeniaki? No to jest, to jest bardzo miłe dla hodowcy. No i mam, mam takiego pana właśnie, który w tym roku bierze ode mnie szczeniaka. W zeszłym roku się nie załapał, że tak powiem, i mówi, że on rok czekał. Pies jedzie do Wrocławia. No i pan jest bardzo, bardzo zadowolony, że w tym roku mu się udało.
Wiesz co, powiemy tutaj może widzom przede wszystkim, bo to też nie wiem, czy każdy wie, bo są konkursy dzikarzy w warunkach naturalnych, takich właśnie jak tutaj zdobyła tak samo Gaja.
E, wytłumaczymy, na czym to polega, bo yy, no, warunki naturalne. No powiedz yy, sam.
No warunki naturalne to są takie bardzo zbliżone do takiego naturalnego polowania, w którym uczestniczymy, jak wiadomo, w sezonie, kiedy jest sezon na zbiorówki. Czyli zebrała się grupa, tam nas było chyba jedenaście czy dwanaście psów, trzech sędziów było. Sędziowie zakładają swoje obroże Garmin. Nie wolno zakładać swoich, tylko oni mają swoje. Każda obroża jest zaznaczona innym kolorem. No i idziemy, nie wolno wyprzedzać sędziów, psy puszczamy w miot i idziemy. Tam nie ma żadnej naganki, po prostu. I pies zaczyna szczekać, któryś tam załóżmy. No i sędzia sprawdza na Garminie i mówi: niebieski szczeka, czyj to pies? No to mój pies. Na co szczeka?
O, psy są wcześniej, znaczy, bo ja miałem akurat jak moją sukę tutaj y, miałem na warunkach naturalnych, no to miała flary. Czy tutaj wystarczył sam kolor Garmina, czyli obroży, tak? I nie mieli flarów?
Nie, nie, do, do, do Garmina były takie wstążki, takie szerokie wstęgi dopięte, każdy pies miał inną wstęgę i były tak na Garminie zapisane kolorami po prostu, że niebieska, biała, czerwona.
Okej. Rozumiem.
No i sędzia się pyta, która szczeka, widział, która szczeka, mówi właściciela, czy, czy ona goni, czy, czy trzyma. No i trzeba było tam powiedzieć po prostu, nie no raczej, raczej goni, no bo każdy właściciel wie, jak pies inaczej szczeka, jak jest w gonie, a inaczej szczeka, jak już ma tą zwierzynę.
No ale to też cały czas sędziowie oceniają, bo oni widzą przecież na Garminie, czy pies się przemieszcza, czy, czy stanowi tego dzika w miejscu, czy on po prostu trzyma go i oszczekuje, że zanim, po prostu zanim go wypchnie, bo no, to wszystko jest oceniane właśnie podczas tego polowania.
Dokładnie.
Wtedy było, wtedy było normalnie polowanie, tak?
No by, były takie psy. Tak, tak, to normalne polowanie, z nami szedł jeden myśliwy.
No. Czyli jeszcze wam wytłumaczę tutaj właśnie, drodzy widzowie, to jest tak, bo ja też y, brałem udział, wiem jak to wygląda, a niektórzy no nie mają pojęcia, y, to tylko tak można powiedzieć, że dla informacji. Przyjeżdża się na zbiórkę, jest normalna odprawa, y, są na zbiórce oczywiście psy, przewodnicy psów, są odczytane tak samo chipy psów, jest, można powiedzieć, że każdy pies sprawdzony.
Każdy ma swój numer.
Pokazuje się wcześniej, wysyła się tak samo rodowód, pies jest sprawdzony przez daną, dany zarząd okręgowy, gdzie to jest zorganizowane. Muszą być aktualne szczepienia. No i myśliwi mają oczywiście wylosowane swoje stanowiska, przypisane do każdego, do każdego, tak.
Każdy dostawał swój numerek i, i miał takie miejsce, w którym była zbiórka, trzeba było przy tym słupku stanąć. I, no i sędziowie brali, tam wtedy były jeszcze inne rasy, także gończe chyba szli, szły na, jako, jako druga, druga rasa. I to było połączone jeszcze z, z polowaniem dewizowym dla Francuzów. Francuzi tam obstawiali te flanki. No zwierza padło naprawdę wtedy sporo, było piękne polowanie, piękny pokot, to oczywiście mam zdjęcia, to, to, to udostępnisz widzom, niech zobaczą, jak to wygląda, mam film z tego polowania.
Także bardzo, bardzo fajna sprawa.
No dobrze, jeden temat zamykamy, czyli to, co najcenniejsze, to <laughs> użytkowość, to, co najcenniejsze odkładamy na bok.
Użytkowość, użytkowość, tak.
E, zostaną, zosta-, zostają następne, czyli po kolei.
Czyli, czyli zostają nam wystawy, o których mówiłem, można powiedzieć, no uroda, że tak powiem. No tutaj była doceniona przez sędziów trzy razy, dlatego uzyskała ten certyfikat suki hodowlanej. Moją perełką taką jest tutaj, stoi ten puchar, to jest Best Working Dog. To zdobyła to w zeszłym roku na Międzynarodowej Wystawie Psów w Przemyślu. To jest, no dla mnie to jest taka po prostu najważniejsza nagroda, z której jestem bardzo dumny. No i Gaja też oczywiście. <laughs>
E, następny. Tutaj mamy.
Tutaj mamy Kielce dwa razy, tutaj mamy Przemyśl, jest jeszcze tutaj złoty medal, to jest bodajże tak z Radomia, zdobyła złoty medal.
Mhm.
No i później były szczeniaki, niestety nie można było pojechać. Później po szczeniakach też nie wyglądała za bardzo, dopiero pojechaliśmy we wrześniu, bo szczeniaki urodziły się w maju, pojechaliśmy we wrześniu, no i właśnie udało się zdobyć ten Best Working Dog. Bardzo nas to cieszy i no to każdy hodowca chciałby mieć taką perełkę w swojej kolekcji.
E, ja pokażę tutaj książeczki e, psów, jeszcze tak samo, no, oczywiście Piotrek będzie tutaj opowiadał, ale taką ciekawostkę, bo widzę, że fajnie Piotrek tutaj, e, można powiedzieć, że oznaczył. Każda książeczka zdrowia psa ma tutaj logo e, hodowli, mamy tutaj oznakowanie, także faj, fajny pomysł.
Hodowli.
E, na pierwszej stronie oczywiście gończy polski. E,
Takie personalizowane książeczki. Tutaj od środka też jest hodowla psów użytkowych, Nadsańska ostoja. Na ostatniej stronie jest to samo, także ta książeczka zostaje z psem do końca. No wiadomo, że to jest też w pewnym sensie reklama, ale to jest też taka wskazówka dla, no dla wszystkich, którzy tą książeczkę będą mieli lub tego psa, skąd on pochodzi, skąd się wywodzi, gdzie jego korzenie.
mhm.
<laughs>
<laughs> E, super, no to myślę, że chyba na temat tutaj, jeżeli chodzi o konkursy, chcesz jeszcze coś opowiedzieć, Piotrek?
No może powiem tylko, skąd się wzięła Gaja. Gaję przywieźliśmy i wybraliśmy się ponad siedemset kilometrów po nią do kolegi Marka, który prowadzi hodowlę Wenus Królewca. Matką, znaczy zacznę od ojca. Ojcem jest szejk z Modrzejowskiej Zagrody, a matką jest Czajka z Beskidzkiego Matecznika. Także to, to tak, no matkę ma, no i geny odziedziczyła chyba po mamie, także wszyscy znamy tą hodowlę, także wiemy, co to są za hodowle.
Mhm. No tak.
I geny, geny jednak, jednak robią swoje.
No, o wiele prościej jest, jak mamy mocny gen, no to po prostu tylko go rozwijać i nic więcej, tak? Yy...
No łatwiej jest ostrego psa, jeśli jest szczeniak jest taki cięty, ostry, to lepiej jest, jest go w pewien sposób gasić niż takiego, że tak powiem, ospałego, takiego ciamajdę w jakiś sposób pobudzać. I hodowcy właśnie wolą takie psy, bo z tych psów można po prostu ukierunkować już później, nawet na, na szukanie, na, na ścieżki, a na dzikarz, no, na dzikarza to już po prostu nie trzeba aż tyle wkładać pracy, do jak jest pies ostry, cięty od małego. Jest mu dużo łatwiej i, i właścicielowi jest dużo łatwiej.
Na tą chwilę chyba tyle. Wypijemy sobie spokojnie tutaj herbatę. Yy, Piotr, no ja dziękuję Ci bardzo, że nas przyjąłeś, że pokazałeś, że pokazałeś swoje szczeniaki, yy, swoją hodowlę, powiedziałeś...
Ja dziękuję bardzo. To, to jest dopiero, wiesz, początkująca hodowla, a je, ja się uczę od najlepszych.
Właśnie, może ja też, ja też tutaj powiem kilka słów, bo niektórzy mogą tutaj mieć jakieś zastrzeżenia i, i opisywać różne komentarze i tak dalej, bo y, to nie chodzi o to, że ja pokazałem y, hodowlę, y, która y, jest już na rynku i ona działa kupę lat i, i jest renomowa-, renomowana. Chciałem pokazać właśnie hodowlę, która jest początkująca i y, jak ona sobie radzi, jak po prostu te szczeniaki się rozeszły, że trafiły szybko do nowych właścicieli, że praktycznie y, w momencie się przy...
Tak jest. Tak, bardzo szybko. Uczymy się, cały czas się uczymy. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Uczymy się i jestem przekonany od najlepszych, bo tak jak już powiedziałem wcześniej, bardzo mi pomagał Łukasz z Władcy Kniei. Są naprawdę w środowisku znani, znani podkładacze i znani hodowcy po prostu użytkowych psów.
No jak się uczy, to tylko od najlepszych, to taka prawda.
Tak jest.
Yy, Jeżeli ktoś by z Was chciał tak samo wystąpić gończymi polskimi, zapraszam serdecznie. No Piotr się zdecydował, także pokazujemy Wam tutaj, widzowie.
Można, nic strasznego.
Nic strasznego, kamera naprawdę nie gryzie. No i co? No, do zobaczenia w następnych odcinkach i darz bór.
Darz bór. Dziękuję bardzo.
Cześć Piotr.
Cześć, dziękuję.